Za nami pierwszy dzień alternatywnych spotkań teatralnych festiwalu Klamra. Obejrzeliśmy dzisiaj spektakl Teatru Wierszalin Wszyscy Święci Zabłudowski Cud, pokaz filmu Stand By. Wręczyliśmy dzisiaj nagrodę Teatrowi Dada von Bzdülöw, nagrodę publiczności, którą teatr otrzymał w zeszłym roku dzięki głosowaniu właśnie naszej klamrowej publiczności.
A dzisiaj, słuchajcie, bijemy brawo. Leszek Dada von Bülow, Cafe Latte.
A moje ziarno to nie do ziemi. Pamiętaj! Chodź, chodź! Z kim ona mówi? Z nikim, do siebie, do siebie sama.
Może zacznę od takiego pierwszego pytania, ponieważ to nie jest pierwsze spotkanie Teatru Wierszalin z samym tematem cudu Zabłudowskiego, prawda? Wcześniej powstał inny spektakl, zresztą również pokazywany na Klamrze. Dlaczego po raz kolejny poruszyliście ten temat?
Dlatego, że pierwsze przedstawienie było jakby czystą fikcją zupełnie i jakby tylko na bazie, na bazie motywów cudu Zabłudowskiego. Natomiast to przedstawienie, czyli Wszyscy Święci Zabłudowski Cud, w dużym stopniu opiera się o, o dokumenty, o zdjęcia archiwalne, o filmy archiwalne, o zeznania świadków, o materiały I P N owskie, o wspomnienia ludzi, którzy, którzy uczestniczyli w cudzie zabłudowskim.
Ludzie, ludzie, wracajcie, bo idzie kara! Jaka straszna kara idzie!
Mieliśmy spotkania z ludźmi, którzy uczestniczyli w cudzie, zaczynało nam mówić o pewnych faktach i oczywiście rozwijamy dzięki temu ten nasz, nasze przedstawienie, nasz ten projekt otwarty.
A jak postrzegacie w ogóle um, sam rozwój Klamry? Jesteście tutaj po raz dziewiąty tak naprawdę z Teatrem Wierszalin, jesteście, można to już nazwać, dość um, stałymi bywalcami tego festiwalu.
Dziadkami tego.
Dziadkami, tak, to jest dobre określenie.
No. E, tak, no Klamra to jest wyjątkowe w ogóle, wyjątkowy festiwal, wyjątkowe miejsce. Z reguły tutaj często bardzo, to był, y, tak się składało bardzo dziwnie, że te nasze pierwsze to były z reguły pierwsze wyjazdy z przedstawieniami. Że pierwszy raz, kiedy nasze dziecko w postaci przedstawienia powstawało, to jakby swoją premierę poza, poza, poza naszym miejscem, na, na, naszym Supraślem, to była właśnie Klamra. I częstokroć te nasze występy dawały bardzo dużo przedstawieniom, bo dawały tak, no powiem, kopa pewnego, ale też to y, często te przedstawienia, które pokazywaliśmy tutaj, miały, miały później do, do, dobrą, że tak powiem, dalszy żywot.
Matka powiedziała jej, dziewczę, ogłaszaj ludziom, by się nawrócili, bo
Dziewczę, ogłaszaj ludziom, by się nawrócili, bo mój syn będzie mocno karał. Po tych słowach miała zniknąć.
Po tych słowach miała zniknąć. Po kilku dniach córka znów opowiadała
Po kilku dniach córka znów opowiadała nam, że gdy pasła krowy na miejscu poprzedniego objawienia, ponownie ukazała jej się matka.
Tym razem zbliżyła się do niej i powiedziała, by przyszła na to miejsce w niedzielę.
Ta publiczność toruńska jest też wyjątkowa, bo mm, no można powiedzieć, że my po tych wielu latach mamy publiczność, która, która też i przychodzi specjalnie też dla nas, bo, bo można tak powiedzieć, że, że, że jest duże zainteresowanie, jak przyjeżdżamy i rzeczywiście też się czujemy jak, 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 wyjąt, jak wyjątkowi goście i zawsze z wielką przyjemnością tutaj przyjeżdżamy, żeby właśnie się spotkać z tą publicznością i ten dialog przeprowadzić. I co mogę powiedzieć, że ta publiczność też pod tym względem, może to jest, nie, nie chcę jakby na wyrost tutaj mówić, ale też bardzo żywo reaguje, wychwytuje takie rzeczy, o które nam często chodzi, a nie, nie każda publiczność taka jest.